Siemano, z tej strony Mateusz, a dzisiaj będziemy sobie grali w Minecraft. I dzisiaj... Mm, na, na pewno... Dobra. I b- dzisiaj będziemy po prostu nagrywać Minecraft Survival. Mm, jestem trochę słaby w Minecrafta. A to co? Mm, dobra. O, drewno. Dobra. No, okej. Mam siekierę. Zrobię skrzynię. Mm. Teraz musimy ścinać drzewo. Dawaj. Bęk, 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 bęk. Dobra. Bęk. Mm, sobie wezmę kilof. Co ja wziąłem? Dobra. Bęk. Popłyłem się. Jakby to, to jest najnowszy Minecraft. Wszystko, wszystko i wszystko ten nowiutkie. Yy, co tam jest? Dlaczego tam jest latający blok? Nie wiem. Mm, yy, ale dobra, czy jest to? Będę kopać milion lat. Mm. Gdzie jest w ogóle? Dobra, muszę się chyba dokopać. Dobra. Kamienne kilo. To znaczy taki drewniane kilo. Kamiennego to jeszcze nie mam. Pyk, pyk. Co ja tego jest? Dobra. Zrobiłem sobie crafting. Na razie drewno. Mm. Crafting. Kilka patyczków. Yy. To, to. Dobra. Mm. Dobra. Będzie z tego... No. Będzie z tego druga seria. Jak dobijecie na przykład z pięć łapek w górę. O, to będzie druga seria, tak. Okej. Okay. O, idealny parkurowiec. Nie no, nie jestem idealnym, ale... Dobra, a, zrobiłem już ten crafting. Mm. Dobra. Kamienny kilo. Dobra. I mam jakieś pochodnie, dobra. Bum, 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 Pyk, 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 pyk. I będziemy robić. Yy, yy, dobra. Idziemy i będziemy teraz, weźmiemy sobie. Yy, dobra, o, piecyk sobie zrobimy. Okej. Okay. Idziemy dalej. Mm. Pyk, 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 pyk. O, jak kopalnia. O kurde. Zostaw mnie. Jo, kopalnia. Żelazo, żelazko, żelazko. Auć! Au, au, au. Strzały, dobra. O ty kurde, chamie. Dobra. Będę sobie zbierać ten. Teraz zrobimy miejsce. Ej, normalnie już mamy... Co to było? Normalnie już mamy wszystko. Jest... O kurde, on tu idzie. Uuu! Idziemy na górę. Dobra. Jest jeszcze nie noc, ale... Owiecka! No kurde! Dobra. I kurczak! Oj. Jest jedna owiecka, uwaga. Bęk. No. E, gdzie jest ostatnia owiecka mi brakuje. <gasps> Tam są. O! Chodź tu. E, oj. Dobra, już mogę sobie zrobić łóżko. Ej, nie, nie, ja jestem po prostu wygrany. Już mamy wszystko. Mm. Mhm. Okej. Ej, nie możemy zrobić łóżka? Już mam cztery wełny. A, jest łóżko. Pyk. I mm, nie da się. Mm. Dobra. O, eks. Mm, z drugi. Teraz jem sobie chleb. No, ale wy mnie prawie nie słyszycie, jak ja taki jem. Mm. Więc teraz pójdziemy. Jeszcze sobie pokopać trochę tego drewna. Mm. O, krówsko. Dwa, trzy. Trzy? Czy dwa?
Tak, trzy. Nie myliłem się. Ej, co to za drewno? Nie wiem. Siu, o, owiecka. Ile owiecek teraz jest? O, i hu, piu, piu. Ej, nie, do mojej kopalni. Chodź tu. Piu. Teraz hitmana. Mm, musimy więcej tego. Gdzie jest piec, piec, piec? Pęk. Mamy już dwa piece. Dobra. Tu damy na przykład, nie wiem. Tu damy to. Tu damy to. Nie no, żartuję. Yy, tu dać to drewno. A jestem tu. I to. Nie, nie to. Nie to, tylko to. Okej. Musimy więcej pozbierać tego drewna, bo... Mm, bo po prostu trzeba pozbierać. Hop! Dobra. Kurde. Dobra. To będzie survival. Jak, ej, jak nazwać ten... Ten, ten, ten survival, bo nie, bo nie wiem. Survival z Matim? Czy coś takiego może. Mm. Dobra, survival z Matim po prostu. Będzie seria. Więc to będzie się nazywać survival z Mati. Z Matim. Gdzie, gdzie jest moje ten? Tu jest. Idziemy, idziemy kopać drewno. A ja co ja tu robię? O, pięć już żelaza mamy. I tu mięsko mamy. Dobra. Yy, kolejna sztuka. O nie, tu jest ostatnie. Dobra, dwa jeszcze. Dam. Mm. <laughs> A na przykład... Hop! Yy, o, kuń! Kuń! Chodź tu i... Fu! Ej, ile on ma żyć? Ej, no! Ile? Chodź tu! No. Dobra. Yy, chyba osiem mają, jeśli pamiętam. Hop, hop, dobra. Mm. Mm, dobra, zjedliśmy. Mm. Dobra, teraz idziemy do naszej jaskini. Hop, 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 hop. Gdzieś tu jest węgiel? Nic nie widzę. O, jest!
Pyk, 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 pyk. Pamiętajcie Węgiel Style? Pamiętacie ten, ten? Ten, no. Pamiętacie, bo to było fajne. Węgiel Style. Tut, tut, tut. Węgiel Style. E, ale dobra. Zasubskrybujcie mój kanał, jak wam się podoba, to like, a jak nie, no to po prostu ten, nie, nie podoba wam się, no to ten. Um, a, dobra. Jestem głupi. S- Dwie tarce! A nie, bo to żelazo się ten marnuje. Mm. Co ja mogę tu zrobić? Mm. Ej, czekaj, co ja mogę tu zrobić? Czekaj, gdzie jest ten? O, patyki. I pochodnie! Dobra. Weźmiemy sobie ten, ten kilof i miecz. O. Czyli mamy kilof i miecz. Okej. A, już łóżko trzeba postawić, bo już się noc robi. Dawaj, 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 dawaj. O, dobra. Noc się robi, tylko ze mną. Dobra, czterdzieści pochodni. Pyk, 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 pyk. Czekaj, nie, ja rozwalę to. Będzie mi łatwiej chodzić. Od razu lepiej. No. Pyk. O, węgiel. Ze... O kurde, to jest kubańcu! O ty kurde. Auć, auć. Ja tylko... Dobra. O Jezus, jestem! Jezus, nie, nie, zginę, zginę, zginę. Uciekam, uciekam, uciekam. Uciekam, uciekam, uciekam. Żeby zjeść. A nie, mam full jedzenie. Ja nie wiem, o co im chodzi. Dobra. Jedzenie full. Na przykład wezmę sobie o to i przepalę sobie skrzyneczkę. <laughs> Świnior! O nie. Kurczaczek! Nie, no żartuję. Mm. A jutro możemy sobie pobudować na przykład dom, czy coś takiego. O ja. Krowa na hita? Dobra. Ale ja już będę kończyć, lecz papa. Na razie trzymajcie się. Nara.